Dwóch jest takich kandydatów obywatelskich i niezależnych.
Ob, ob, obaj są, przepraszam, obywatelscy, obaj są niezależni, z nikim niezwiązani.
Zależni.
Tak, pan Trzaskowski i pan Nawrocki, yy, ale wiecie, jak jest z ludźmi.
Mm.
Ludzie i tak podobno według badań głosują na opcję.
No.
A to
To może by się jakoś pobawić, słuchajcie.
No więc właśnie, jest taka opcja.
Bo jakby PiS wystawiło Grzegorza Brauna na
No.
dobre.
przykład, to by lud pisowski głosował na Brauna.
Jakby Koalicja Obywatelska też wystawiła Grzegorza Brauna, to też by lud kodziarski głosował na Grzegorza Brauna, bo to jest ich kandydat.
Tak. Mm.
I tu jest, i tu my przychodzimy. Radiowcy bez cenzury.
I tu jest, tak, cali w
Łączymy kropki.
Mo- może i PiS, i koalicja powinna po- wystawić właśnie Grzegorza Brauna.
bieli, mimo że nie widać. Wspólnie.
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 Mhm.
I wtedy dwa ludy głosują na, każdy na opcję.
Tak.
Na Grzegorza Brauna.
I wszyscy wygrywają.
Wszyscy, wy, wszyscy wygrywają.
I to jest pierwszy krok do zgody narodowej, zasypania rowu między jednymi Polakami a drugimi
Cała Polska wygrywa.
A wszystkie pieniądze, które miały iść na wybory i na kampanię, na powodzian.
Polakami. Mm, mm, mm.
Na powodzian. W końcu coś ci powodzianie, powodzianie dostaną.
Tak.
Słuchajcie, i my chcemy takiej Polski.
Tak.
Tak, my.